O Jezus. Wow, prezent tu stoi. Ciekawe co to. Muszę zobaczyć, co to jest, bo już chyba nie wiem. Popcorn? Serio? To jest chyba popcorn? Nie, no przecież to... Przecież popcornu chyba nie dawałem w sumie, nie? Boże święty, no... No matko je, no na litość boską, no. Dobra. Zostałem sobie to na później, nie chce mi się tego jeść. No, nie chce mi się tego żreć w ogóle. No, takie tam rzeczy. Idę chować to w piwnicy, bo już chyba nie wiem co. Co da mi szczęście. A, dobra, to co? Dobra, no to idę znowu spać. Patty. Patty. Boże. Patty. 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 Patrycja, obudź się, szybko. Patty. Co się dzieje, mamo? Ten, wstawaj, bo ten. Zaraz ten, będziemy mieć remont. Jaki remont? Co ty gadasz? No, będziemy mieć remont w domu. Jeszcze po remoncie zapraszam Godzillę. Albo, albo i wcale. A, dobra, wiesz co, bo muszę wstać. Śniło... Wiesz co, wiesz co? Śniło mi się, że dostałam prezent i w prezencie się okazało, że był pop, że był, e, był popcorn. Aha, okej. Dobra, wstawaj, bo ej, idę Erika obudzić. Już. Tylko, tylko wyjdę z tego wyra. Eryk, wstawaj szybko. O, mamo, nie możesz mi jeszcze dać trochę pięć minut do spania? Nie, nie możesz. A dlaczego? Bo co się dzieje znowu? Wstawaj, bo będziemy mieć remont w domu. Będę mieć dla was niespodziankę. Dla was oboje. Hmm, no trudno, ale... No dobra, radźcie sobie sami, bo ja już chyba nie wiem co. Eryk, wstawaj, proszę cię. Już chyba mówię po raz drugi. No dobra, już wstaję, no. Co się dzieje? Mam dla was niespodziankę. Jaką niespodziankę? Co to będzie? Remont. A, bez sensu remont w domu mieć. Ale przecież, dom, przecież nasz dom jest ładny. To czemu chcemy, to czemu chcesz remont robić? No bo tak. A, no. No. No właśnie. E, ja zaraz idę po folię. Ale przecież dopiero co wstałem. Patrycja też wstała, wiesz? Patrycja też wstała, wiesz? Wiem. No to idę tam do niej.
Co idź. Ej, Patrycja, a wiesz, że dzisiaj mamy remont? No mamy, no mamy, Eryku. I co? No i to siostra, że w ogóle nie wiem, nie wiem po co mama robi remonty w domu. Bez sensu, nie? No, znacznie bez sensu. Ej, a wiesz, że dzisiaj wolno od szkoły, nie? No. Bo dzisiaj jest czwartek, bo nie można nic co robić, tylko siedzieć cały, cały czas w domu, tylko gdzieś wyjść na wagary, nie wiem po co. No, to dzisiaj ten. Cała szkoła chyba ma kartkówkę z tego. Z chemii. Nie mamy jeszcze w czwartej klasie chemii, wiesz? No wiem, ale będziemy mieli. A, dobrze, spoko. Skoro tak uważasz. Dobra, to co, nie będziemy się macać, nie będziemy się tutaj macać, że wiesz, że trzeba jakiś gówniany remont trzeba zrobić. No wiem o tym. Dobra, słuchajcie, bo muszę iść po farby. Ale po co? No właśnie, po co? No bo, no bo nie wiecie, no nie wiecie, do czego służą farby? A do czego? Do malowania ścian, no bo w szkole można na przykład do malowania domu, do malowania tego, yy, podłogi, co tam jeszcze? Drzwi. Dobra, i to wszystko chyba, nie? No tak, a co, żebyś mama wiedziała? No. Dobra, wiecie co, bo muszę iść po pięć puszek farb. A jakie te puszki mają kolory? E, nie wiem. E, liliowy, jaki, li, jaki liliowy? E, jasnofioletowy, żółty, pomarańczowy, biały i czerwony. Takie mam kolory w piwnicy. A czy my w ogóle mamy piwnicę? No mamy, a co? Żebyś się pytała. Eee, no tylko tak się pytam, czy masz te piwnicę. No mam, Patrycja, piwnicę, a co? Żebyś się pytała. No a nie? No właśnie, mamo, a no a nie? No nie, a co? Żebyś, żebyście wiedzieli, moi drodzy, dobra. Jeszcze idę wam po te folie, bo, bo, nie, bo nie chcecie, żebyście się ubrudzili. Prawda? Prawda, prawda. No właśnie, prawda. No ja też nie chcę, żebym się ja ubrudziła, bo, bo nie mogę mojego stroju, nie mogę mojego stroju po, poplamić z Reserve, nie mogę, no. Dobra. Idę po farby, zaraz wracam. Dobra, no to idź po te farby. No. Ej, co my teraz robimy, jak nie ma mamy? Czekamy, aż przyjdzie z farbami. A co? Się pytam tylko. No to czemu się pytasz? Jak cię ktoś w ogóle prosił o zdanie? No nie. Aha, dobrze. No Jezu Chryste, gdzie to mama? Przecież powinno już być z tymi farbami. No chyba już zaraz będzie z tymi puszkami, bo wiesz, bo jak zawsze trzeba na nią czekać. Jak zawsze. No właśnie.
Ech, gdzieś się tak mamo długo była? No, bo wyciągnęłam ten. Eee, ten. Wyciągnęłam wasze zabawki z piwnicy. Aż, na, aż nagle... Aż nagle nie dało się dojść do tych, do tych farb, no. Mogliście mi pomóc, a nie, że stoicie się gapicie. My nie stoimy. No właśnie, my, my czekamy, aż przyjdziesz z farbami. No właśnie. A, dobra, mam, te, mam czerwony, jasnofioletowy, biały, pomarańczowy i żółty. Takie mam właśnie kolory. A, ok, ok, spoko. Jeszcze idę po folię. Jeszcze idę po te drugie folie, bo jakby się ten cały dom uwalił, to wiecie. No. I, aha, jeszcze chciałam powiedzieć, że trzeba jeszcze dach namalować, nie? No. No. Dobra, idę po te farby. Jakie farby? Po te folie aluminiowe, żeby się nie poplamić. A jak, jak będziesz, Patrycja, w folii, to ten. Akcys, ten. Okulary zdejmij i naszyjnik też. Dobra. Ech, no dobra. Coś mi przeszkadza. Dobra, nie przeszkadza mi, ale nieważne, dobra. Dobra, oj, sorry. Nie, nie, niechcący się, niechcący cię kopnęłam. Sorry, nic się nie stało, Patrycja. No, nic się nie stało. Dobra, mam, mam folię. Co to są za folie? No dla was folie, a co? Jak, jak nie chcecie malować swojego pokoju, to ten. No, dobra. Patrycja, zdejmij te okulary z siebie i naszyjnik też. Dobra, już zdejmuję. Dobra, tutaj chyba je położę. Na wyrku. No to je połóż, no. Co za różnica. Albo nie, schowam je... Schowam je tu. Te moje okulary. I naszyjnik też. Jezu, czemu ta kamera jest taka głupia? Dobra. Dobra, i teraz nakładamy na ciebie folię. Dobrze. Zakładaj na mnie folię, mama, co za problem. Dobra. Dobra. Czekaj. O. Masz. Masz i folię. Dobra, to teraz ja. Dobra. Bo już gotowe. Nie. Jeszcze tu. Boże, no. Co, co za różnica, że w ogóle nie umiem tej folii zwinąć. O, proszę bardzo. Albo... Kurde, no. No co jest grane, no. No dobra.
Dobra, czekajcie, bo chyba ten... No. Kurde, nie wzięłam gumki, to by, to by już mi to, to gówno z siebie nie spadało. Dobra. Dobra, masz. O. Teraz ty, Eryk. Dobrze. Dobra. I tak szybko zrobiłam, to ten. Poczekaj. Sprawdzimy, czy ten. Nie masz żadnej dziury. Dobra, masz tu chyba jednak dziurę, bo jakbyś się poplamił bez folii ochronnej, to by, to byś wiesz co zrobił. O, poplamił się i mógłbyś iść do łazienki. O. Dobra, to co, zaczniemy malować? Jak to, Patrycja, co zaczniemy malować? Że oczywiście, że trzeba folię wyciągnąć znów piwni- z piwnicy, ale trzeba nakładać na dach, na ten... I będzie y, remont w, do, y, w jakim domu? Na dworzu malować. A czemu akurat, mamo, chcesz na dworzu malować, namalować? Może ta folia spadła z dachu. Tak wygląda. Dobra, to co? Wyjdziemy na dwór, trochę ten. E, pomalujemy ten, ten dach. No. No to wyjdźmy jeszcze na dwór, co? No, to wyjdziemy, chodź, chodźcie, moi, moi drodzy. Dobra, wyjdźcie z tego dworu, bo ten... Bo no, jeszcze muszę ci, Patrycja, wiązać te, tę głupię folię. Chyba. No, jeszcze trochę to. Dobrze, ty możesz tu stanąć, bo ja będę malowała. A ty, a nie ty, bo ja jestem jako, bo jestem dorosła i mogę malować co tylko chcę. A wy oboje stoicie tu, koło tego kupa, kubka. No ja będę tylko malować, a, a wy będziecie patrzeć, jak maluję. Dobrze, będziemy patrzeć, jak malujesz. No. Dobra, to nakładam na dach na takie coś. Ja, jakie takie coś? To jest folia aluminiowa. Ochronna chyba, co? No. Ty musisz mi mówić, co to jest. Boże, no. Czemu tu zawsze spada? A skąd ja mam, mama, wiedzieć? A ty bądź cicho, bo, bo się ty nie odzywasz. Dobrze. Się nie odzywam. No właśnie. Się w ogóle ktoś pytał o zdanie? Nie. No właśnie, no to czemu się znowu pytasz? Ech, dobra. Dobra, muszę się odsunąć, bo ten... No. Chyba wystarczy tak. Nie, nie. Dobra, chyba będziemy malować te drzwi i ten. Może, no czemu to zawsze spada, no. Dobra, chyba że za balkon to weźmiemy. O, proszę bardzo. A, a jak tak będziesz tak mama robiła, to wiesz, to, ci, to się pobrudzi to. No i co z tego? To trzeba będzie wytrzeć jakąś chusteczką higieniczną, a nie niż się pytała co. No dobra, mamo, już nie będę pytała. No właśnie. No właśnie. Takie właśnie z tą... Taka właśnie z tobą robota.
Dobra, możecie iść no tutaj, do tego kąta. No to chodźcie do tego kąta, no Jezu, co za problem. Dobra, ja będę malowała tylko, tylko, patrzcie, tylko dach i tylko ścianę, yy, ścianę do drzwi. Ścianę do wejścia oczywiście, dobra. Biorę fioletową farbę. Jestem chyba fioletową, co? Ile razy, Patrycja, mam ci jeszcze powtarzać, co? Ja wiem, chyba zero. No właśnie. No to, no to czemu się znowu pyta, że no. Ech, dobra. Wymieszamy tą farbę. Bo jakbyś będziesz tą farbą e, bez folii ochronnej była, to byś się ten ubrudziła. No i co z tego? Dobra, już nie marudź. Ta ściana będzie chyba na fioletowo. Dobrze. To będzie tylko na fioletowo oczywiście. Jakbyż inaczej. Nie chce mi się za bardzo tej farby nakładać, ale... Ale no. Taka właśnie, wiesz. Jezu, czemu ta farba nie działa? Jak, jak to nie działa? Przecież... Chyba nie, chyba nie chce się na tą folię na... No kurde, folia spadła, dobra. E, muszę na ten balkon tak zrobić, bo... Jezu, by prawie farba spadła. Pędzel. Jezu, nie da się tej farby w ogóle wymieszać, no. Jak wymieszać jak ten. Nic się chyba nie popla... Nic się chyba nie poplamiło. No, mam nadzieję. O, że zrobiłam dziurę w tej farbie. <laughs> A ty z czego, Eryk, się śmiejesz? To nie jest śmieszne. Boże, mój palec. Się wycierać o nogę, bo ten... No. Dobra, chyba tak. No. No co jest? No weź się trochę przyciśnij. Weźcie mi pomóżcie, a nie, że stoicie. A przecież ty tak mało nam kazałeś iść. A, no racja. Jak mogłam zapomnieć. Dobrze. Dobra, chyba to będzie długo trwało, bo... Kurde, znów mój palec się ubrudził, no. O Jezu Chrystus. Dobra, chyba tak mocniej zrobię, bo, bo znowu będzie spadało z tego balkonu. Może no. Dalej wyjść. No. Dobrze, tak chyba już wystarczy. Gdzie mamo kupiłaś te farby? W mrówce, a co? Aha, ty w mrówce kupiłaś? No, a co? Żebyś się pytała. No tylko tak się pytam z ciekawości. No właśnie. O to mi nie przerywaj, bo to, bo farba na mnie naleci, że wiesz.
No dobra, już dobra, nie musisz mi mówić. Ja nie mówię, ja tylko, ja tylko ci, ja, ja tylko ci przypominam. A, się odezwałaś. No i co, że się odezwałam, to miałam się nie odezwać? A żebyś wiedziała. No. Boże, no. Czemu ta farba się nie nakłada? A skąd ja mam mama wiedzieć, że się nie nakłada? A czy ktoś w ogóle cię pytał o zdanie? Nie, no właśnie. No to czemu się odzywasz? Ja, bo po to mam buzię, żeby gadać, wiesz? Wiem. No właśnie, no to czemu mi mówi, że nie mogę gadać, to ja mam chyba buzię. A co, masz nie gadać? No a nie? No właśnie, no to... Boże, jak ta farba pierdzi. Chyba, chyba ta farba raczej puszcza bąka. No, ty sama puścisz bąka. Mamo, nie bądź dla mnie niemiła. No dobra, już dobra. Nie gadaj, no, tylko ten... Bierz się do roboty. Właśnie chyba ten... Ka- jaka woda w ogóle jest? Taka gnijąca w sumie. Jaka gnijąca, mama, co ty gadasz? Dobra, chyba te, chyba te malowanie będzie trwało chyba z wieki. Dobra, skończone. Nie, nie chce mi się tego... Nie chce mi się w ogóle tego całego malować, ale no. Aha, biurko mi się ten... Biurko mi się ten... Pobrudziło. Trzeba, trzeba z czymś posprzątać, bo ten... Bo ktoś się naskarży, że to byłam ja. Oczywiście. Ale nieprawda. Bo tylko po prostu mi się tak zrobiło. Jezu. Ta chusta mi się pobru- ta szmata mi się pobrudziła, że... Że zaraz jej wyrzucę do śmieci. Okulary Patrycji tam stoją. A, no właśnie, żeby się nie pobrudziły, to... To tutaj na wyro je położymy. Żeby się nie po... Żeby się... Żeby mojej córce się okulary nie poplamiły. Jeszcze tu chyba brudne. No kurde, co jest, no. Dobra, nie chce mi się tego wytrzeć, ale... Ale no. No. Bo, bo mam po prostu za dużo roboty przed wami. No. No chyba ty raczej. No ja, no chyba ja. Na pewno. Na sto, na tysiąc procent. Dobra, chyba biorę tą żółtą farbę, żółtą farbę, bo... Co? Bo ona. Ale zawirowała w ogóle. No tych sama chyba zawirowałaś, Patrycja, bo... Bo ten, muszę ten... Farbę dokładnie ten namoczyć, żeby była cała biała, a nie jakaś żółta poplamiona. Dobrze, chyba ta już chyba była.
Uff, dobra, teraz chyba na żółto. Teraz chyba pomaluję ścianę. Ścianę od chyba tego. Yy, no. Muszę uważać, bo lepiej chyba, żeby się nie pobrudzić tą folią. A dobrze, że, a dobrze, że mam folię ochronną, bo jakbym była bez folii, to bym się cała poplamiła. Bym musiała iść do, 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 do łazienki się wytrzeć. Się wy, ten, wykąpać. Pod prysznic albo w wannie. Nie wiem, jak woli, jak ja wolę. Aha, a ta ściana będzie jasno-fioletowa i żółta. Jasno-fioletowa, żółta. Boże święty, nie chce mi się tego malować, że po prostu chyba tu zwariuję. Albo nie. Trzy farby chyba będą mi potrzebne. Nie wiem, jak ja chcę, nie wiem. Chyba będą, chyba będą trzy mi jeszcze potrzebne, nie wiem. Bo trzy plus dwa to jest razem pięć. Boże, no. Tyle będzie sto godzin malowania, że no. Że po prostu nie chce mi się tego w ogóle wszystkiego malować, no. Że po prostu... Że po prostu w ogóle nie chce mi się tego w ogóle wszystkiego malować, ale to wszystko schodzi w ogóle. Dobra, tak mniej więcej, bo chyba ten... Muszę tą farbę odłożyć gdzieś na miejsce. Dobra, to jest będzie czerwona farba. Czyli ten. Czyli dach. Ja jako ostatni. Czyli dach będzie do malowania jeszcze tylko. I będzie po, re-, po remoncie. Dobra, chyba Godzilli dzisiaj nie zapraszam, bo, bo dzisiaj mam sporo roboty do zrobienia. Sporo. Dobra, no to ten. Muszę dach, dach pomalować. E, sorry, że nie będzie tego widać, ale no. Ale wam pokażę tak, jak będę malować. Dobrze. O, dobra. Dobra, to jest będzie tam jeszcze tu je, ostatnia farba, czerwona. Jeszcze mam tylko dwie farby, czyli ten białą i pomarańczową, ale niestety, jak sami widzicie, to chyba nie będzie nam, pod, chyba te dwie farby nie będą już chyba potrzebne. Muszę tylko wymieszać, bo ten, bo no, żeby był ładny odcień tego koloru. Żeby było ładnie do pomalowania. No, i taki ładny odcień, ale ten, ale ta farba przypomina mi krew. Dobra. Maluję dach.
No, a, taka, a takie ładne to wygląda. Takie malowanie. Czer- a czerwona farba to... A czerwona farba... A czerwony to mój ulubiony kolor. Jakbyście chcieli wiedzieć. Czerwona farba to mój ulubiony kolor. Bo tak... Bo patrzcie. Bo tak ładnie się teraz zrobiło. A tak, a ta, a tak to e, jasna, fioletowa i żółta farba tak brzydko się zrobiło. A ta, a ta, a ta czerwona ładnie się zrobiła. Tylko że tak bez sensu y, jasno-fioletowa i no. I żółta. A tak to czerwona to ładnie, zajebiście maluje się. No. O, tak jak teraz. Ładnie, nie? No. A, jakbyście chcieli wiedzieć do Godzilla, to moja siostra, nie przyjaciółka. Bo przyjaciółka to była, wiesz, wiecie. I znowu tak ładnie będzie malowało. Tak zajebiście. To czerwona farba była. Basz. Jezu, kapła. Cóż, muszę to czymś wyciąć, bo skapło na folię. O. O. Skapło na dach. Kapło na, z dachu na... Z dachu kapło na folię. Kurde, znowu mi kapło na dach, ale cóż. Hmm, ale ładnie to wygląda w ogóle. W sumie. No, ładnie. No i patrzcie, jak ładnie czerwony się zrobił, nie? A te żółte i fioletowe to już nie. Dobra, kończę już chyba remont, bo... Dobra. Ściągam to stąd. To... I wyrzucam to do śmieci niestety, ale muszę to wyrzucić gdzieś. Nie wiem gdzie. Dobra. I... Jezu. Kapło coś. No nie wiem co, ale no. No gdzieś kapło, ale nie wiem co. Dobra, muszę jakąś ścierkę wziąć, bo tak to, to, to się w tym domu żyć się nie da. Dobra. Kurde, popełniło się, ale niestety. Nie, nic na to nie poradzę, ale cóż. Zrobię to po nagrywce, ale cóż. Hmm. Ta szmata w ogóle nic nie da. No patrzcie, jak to teraz wygląda. Okropnie. Po prostu okropnie to. Boże. Się na dachu muszę wycierać, ale nie wiem, jak się tu dostać do tego dachu.
Dobra, muszę wyciągnąć moją folię ochronną, bo chyba ta folia już nie będzie mi potrzebna. Dobra. Yy... Moja głowa chyba się pobrudziła. Po wyciągnięciu z folii. O. Chyba już tego, chyba już tego nie widać. Właśnie tego się obawiałam. Że właśnie tak będzie. O Jezu, no. Czemu to się w ogóle ta szmata nie wyciera, no co? Dobra, niech to już zostanie, ale dobra. Później to wytrze. Wytrze jakąś chustą. Eryk, Patrycja, możecie iść do domu, bo ja muszę posprzątać te... Bo ja muszę posprzątać ten syf, bo ten... Okropnie to wygląda. O. Po malowaniu. Dobra, Patrycja, zdejmij to sobie ten... Zdejmij tą folię. Bo muszę tą szmatą wyci- wycierać. Że ta żółta farba była. No nie no. Czemu to się nie chce wytrzeć? No dobra, później to wytrę, jak kończę nagrywać. Jezu Chryste, dobra. Chyba już te farby jeszcze nie będą nam potrzebne. Dobra, odkładam je tu na, na dworzu. Potem je później ja po nie pójdę. I do domu po nie jeszcze. Dobra, idziemy. Idziemy do środka. Ale dobra, przyjdziemy tak przez płot, bo tak nie może tak po prostu być. Dobra, jesteśmy w domu. Teraz, Patrycja, przymierz sobie te okulary, co miałaś na sobie. Już zaraz. Boże, nic się chyba nie pobrudziło. Dobrze. Ała. Dobra. Zakładam okulary. Z powrotem jak było. O. Dobra. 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 Chyba to już wszystko. Mam jakiś prezent tam stoi. No właśnie ci mówiłam, że będzie niespodzianka. A co to będzie za niespodzianka? Co zobacz. Otwórz, zamknij oczy. Dobrze. Zamknij oczy. Dobrze. Może otworzyć oczy. To jest popcorn? No, a co? A co myślałeś, że ja coś innego? Przecież, jest, przecież nie jestem świętym Mikołajem, no nie? No. Ale w ogóle fajnie to wygląda. Zeżrę sobie to. Tak mi się śniło, że, że jadłam popcorn. No wiem o tym, wiem.
Ale się najadłam. No wiem o tym. Dobra. Dobra. Muszę kończyć, nara. Jakbyście chcieli wiedzieć, to już e, odcinek siedemdziesiąty drugi. Dobra, chodź, Erik, idziemy spać. Dobrze. A prezent gdzieś tutaj zaniosę, żeby potem później nie było. Dobra. Dobranoc. Dobranoc.